3, 2, 1. W zapisie. Chciałem... Ja nie wyjdę z tego. No tak będzie lepiej. Może zapowiem to tutaj, z zewnątrz, a nie wewnątrz najmniejszego polskiego samochodu, chociaż z niemieckim silnikiem. Jest tu bardzo głośno, bo to przecież warsztat. A że na warsztacie jesteśmy, zabrałem Was oczywiście na moim kanale. To zobaczmy, co tutaj dzisiaj będzie się działo.
Lesiu ma skończyć szlifować?
No chyba dobrze by było, żeby...
Lesiu! Leszek! 5 minut przerwy. To widzę tobie na rękę nawet.
A propos ostatnich szlifów, o których żeśmy opowiadali, to tam widać gdzieś pan minister jest i dokonuje ostatnich szlifów. A my jesteśmy z Tomkiem, właścicielem tego całego przedsięwzięcia. Cześć Tomek. Cześć. I chciałbym Cię trochę popytać tutaj, ja i pewnie Maciej też ma kilka do Ciebie pytań odnośnie tego, co Ty tutaj zgromadziłeś, bo widzę, że przeważa u Ciebie raczej motoryzacja, jeżeli chodzi o jednośladową. My jesteśmy motocykliści i bardziej na tym byśmy się chcieli skupić i widzę, że tutaj przeważa jednak taka motoryzacja, raczej bym powiedział PRL-u. Czyli motocykle, które kurczę pieczone, wstyd się przyznać, ale ja jeszcze dobrze pamiętam z dróg <laughs> i część z nich też posiadałem. Nie korci cię jednak, żeby poszukać jeszcze głębiej dalej, nie wiem, w japońską motoryzację, w jakąś klasyczną włoską motoryzację, czy to jednak jest najbliższe twojemu sercu i jednak to cię kręci i dlatego postanowiłeś akurat takie motocykle wybierać i motorowery?
Witam widzów wszystkich kanału. Słuchajcie, znajdujemy się w Oławie i bardzo mi miło, że tutaj odwiedziliście wraz z widzami tutaj nasze muzeum. Pewnie wiecie, że muzeum nasze jest jeszcze w trakcie budowy, przygotowujemy się do otwarcia. Potrwa to parę jeszcze miesięcy, mam nadzieję, że to będzie może wiosna następnego roku. Kiedy puszczacie ten odcinek?
No my to jest świąteczny odcinek, także to niebawem, my to zrobimy ekspresem, na dniach.
A, no to dobrze. Aha, no to dobrze powiedziałem, czyli następnego roku.
Będziesz mógł złożyć życzenia, nawet motoryzacyjne. <laughs>
Czyli następnego roku. Słuchajcie, moją pasją jest motoryzacja. No generalnie bardzo lubiałem samochody, lubiałem nimi jeździć. Motocykle, ja tak w motocyklach, mam tych motocykli ponad 100. Tak jak zauważyłeś, faktycznie jest większość tutaj z czasów polskich, PRL-owskich, czy tam zachodnich, DDR-owskich, tak? Więc tak to wygląda. Ja bardziej samochody. Ja od 30 lat kolekcjonuję, zbieram samochody, gdzie byłem tym zakupoholikiem i po prostu kupowałem, remontowałem. Bardzo dużo projektów jest za mną już fajnie wykonanych samochodów, bardzo ciekawych. No i bardziej się skupiłem na samochodach. Pytanie, czy jeszcze mnie ciągnie jakaś japońska motoryzacja motocykli? Na pewno tak. Słuchajcie, ja w tej chwili jak gdyby realizuję mój plan życiowy, czyli buduję to muzeum.
Chce się spełnić. Jest to, wydaje mi się, jedno z największych muzeów tutaj w Europie Środkowej, więc tutaj naprawdę bardzo fajnie to będzie wyglądało. Na razie wyselekcjonuję te moje motocykle, postawię to, co mam, ale na pewno będę dalej szedł w tym kierunku. No, jeżeli chodzi o samochody, to tych samochodów mam aż za dużo. Generalnie do mojego muzeum one się wszystkie nie zmieszczą. Wybiorę też te jakościowe albo będę miał taką ekspozycję cały czas mieszaną, zmienianą. Samochodów cały czas kupujemy, cały czas remontujemy. Mamy w danym czasie około 10-12 projektów, które cały czas są remontowane. Motocykle na pewno się bardziej w nie wkręcę. Dużo osób się do nas zaczyna zgłaszać, takich, które chcą do nas już wstawić swoje motocykle, pokazać będzie.
Będzie taka możliwość?
Na razie na dzień dzisiejszy mamy 5 takich tutaj motorowerów i motocykli. Mamy tutaj Junaka od kolegi tutaj z brzegu, więc na pewno będzie taka możliwość. Ja jeszcze mam Indiana, mam Harley'a takiego z 1908, z 1912 roku. To jest, uważam, bardzo fajne, jakościowe też motocykle, które pokażemy. Więc ten czas na moje motocykle jeszcze przyjdzie. To muzeum, ja buduję muzeum motoryzacji, ale wiadomo, tam muszą być motocykle, muszą być traktory, rowery, muszą być motorowery i muszą być też samochody. Wszystkiego nie jestem w stanie zgromadzić. Myślę, że jak postawię na początek 100 motocykli i motorowerów, to i tak będzie dobrze, tak? No.
No,
Nie, no, jeżeli, no wiem, motocykle mają ludzie większe kolekcje.
motocyklowe.
No jeżeli chodzi o samochody, ciężko mi to po prostu powiedzieć. No ja w swojej kolekcji mam 500 samochodów, więc tutaj, jeżeli chodzi o samochody, no to tego dużo nagromadziłem.
W takim razie pamiętasz swój pierwszy motocykl?
Ja motocykli nie miałem, ja zawsze motorowery, bo mój pierwszy samochód to był maluch, ale przed tym maluchem miałem Jawę, Kaczkę, miałem Komara, miałem motorynkę, miałem takie zwykłe motorowery, miałem Ogara 200, który ze silnikiem Jawy trzybiegowej. To były kopka...
Trzybiegowy, kopka do przodu. Odbijało ci w piszczel? <laughs> Ja miałem cały siny zawsze.
No. Więc miałem takie motorowery bardziej. Motocykle, no to ETZ-kę miałem też naszą, znaczy tą 250 DDR-owską, trochę nią pojeździłem. Generalnie ciągnęło mnie bardziej do samochodu, więc to tam.
Do samochodu.
No ale widzowie, wiem, że tutaj są motocykliści, więc no to wiadomo, są też motocykliści, więc was ciągnie do motocykli, mnie też, ale bardziej mnie ciągnęło jak gdyby do motoryzacji, do samochodów, do czterech kółek. O.
Masz tu sporo projektów, które bazują na motocyklach, a motocyklami nie są. Chociażby tutaj taki najmniejszy samochód, widziałem go już też na YouTubie, jak był testowany, to jeździ, jest sprawne.
Tak.
Bardzo przypomina formułą w sumie Fiata 126P, którego widzę, ty tutaj ukochałeś, bo masz ich sporo.
Jak myślisz, skąd takie pomysły na takie maszyny i skąd ty w ogóle je zdobywasz tutaj?
Słuchajcie, pomysły na takie maszyny to rodziły się w latach 60., w latach 70., 80., w ciężkich czasach. Ludzi nie było stać, albo też nie mieli może znajomości, nie mieli też pieniędzy i w ogóle były ciężkie czasy, żeby pójść sobie kupić nawet wymarzonego malucha, wymarzoną Ładę, dużego Fiata. To nie było takie proste. Tutaj był przypadek jednego pana Ludwika, który z Trzebini tak naprawdę. No ten pojazd zakupiliśmy około miesiąca temu.
Mhm.
I to był też taki pomysł tego pana, który tak naprawdę nie miał prawa jazdy, nie było go stać na własny samochód, ale był bardzo techniczny, miał chęci i chciał sobie po prostu sam zrobić. Wyobrażam sobie teraz kogoś, który w garażu sobie młotkiem klepie dach, kształtuje, wiesz, wszystkie profile, żeby sobie zbudować samochód własny.
No właśnie, ja zwróciłem uwagę na to, wiesz, dzisiaj to by każdy zaszpachlował, wymalował, a to wszystko, albo odlał to z włókna po prostu i sobie gdzieś tam ulepił z tej żywicy, a to wszystko jest wyklepane ręcznie.
To jest wszystko wyklepane ręcznie, to jest wszystko zrobione, składane z różnych rzeczy. My rozmawialiśmy to wszystko z synową, sprzedała synowa pana Ludwika, który już nie żyje, tak? Ale opowiadała, jak on tam budował. Generalnie w tamtych czasach, bo wiadomo, było ciężko, nie? Nie było też internetu, nie było w ogóle takich różnych rzeczy ułatwiających zakupy. Pan Ludwik odpalił sobie gazetę Echo Krakowa i tam czytał sobie ogłoszenia. Dobra, tam chłopaki odkurzają. 5 minut jeszcze. Odpalił sobie Echo Krakowa, kupił sobie gazetę i tam było: sprzedam silnik Simpson, Trójmiasto. Wsiadł w pociąg, pojechał do tego Trójmiasta, wziął pieniądze, żeby kupić ten silnik, nie? Przyjechał z tym silnikiem i zaczął budować sobie ten pojazd. On jest zeskalowany, troszeczkę podobny do Malucha. Generalnie, ja już wam pokażę, generalnie ja go zmierzyłem, to jest 1 do 2 tak naprawdę skala.
Tak?
1 do 2.
A proszę.
Maluch ma chyba 3,20 czy tam 3,30. Tu jest tak zwany fortepian, <laughs> zobaczcie. Tutaj widać też nawet te wszystkie klepnięcia młoteczkiem, które powodowały kształtowanie tej blachy. Blacha jest aluminiowa. Normalnie jeżeli dźwigniesz, on waży 120 kg. Dźwigamy?
Tak? 120 kilo?
No normalnie we dwóch dźwigamy.
Jak motorower normalnie, tak?
No, poczekajcie, ja go wyciągnę do przodu, poczekaj, poczekaj.
No. Aha, bo on będzie jechał.
No.
Mówi, że 120.
No.
To wygląda na więcej niż faktycznie.
Tak jest.
Czekaj. <laughs> Proszę bardzo, i można zabrać ze sobą, jak ktoś ma po schodach do domu, schować.
Masz miniaturkę.
<laughs> Schować można. Co mnie zastanowiło, silnik mówi, że Simpsona, a jak rozwiązane jest chłodzenie, ponieważ tutaj jest nawet obudowany płaszczem jakimś to użebrowanie. Czy to się chyba zaraz przegrzeje i po świecy zapłonowej?
Nie, masz wymuszone powietrze, masz kanał taki zrobiony razem z wentylatorem.
Tak?
Wentylator jest na takim cienkim pasku klinowym, zauważ.
A, jest, dobra.
I on dmucha, ale co jest tutaj ciekawe, a zasysa powietrze z zewnątrz, bo masz tutaj zrobione wloty, nie?
A, wlot jest, dobra, teraz już wszystko rozumiem.
No, ale ciekawe jest, powiem wam, to, że w zimie teraz, jak go próbowaliśmy, jest strasznie cieplutko w środku, bo to wiesz, bo to całe ciepło z cylindra idzie ci do środka i ci to ogrzewa.
No właśnie, właśnie, wiewa je. O!
Fajny eksponat. Jak to się u nas trafiło? Już wam powiem. To odbywa się teraz tak, w związku z tym, że nas ludzie znają, widzą, że robimy też, można powiedzieć, dobrą robotę, staramy się, lubimy tą motoryzację.
Mhm.
Jak coś takiego się pojawi na internecie, bo to się pojawiło na jakiejś grupie wyciągnięte ze stodoły, jest taka znaleziska wyciągnięte ze stodoły, taka grupa na Facebooku.
Właśnie miałem Cię pytać, czy ta dzisiejsza nowoczesność YouTube'owa, ta nowoczesność instagramowa, czy to ułatwia kolekcjonowanie, czy utrudnia kolekcjonowanie motocykli, samochodów, bo to jest dosyć ciekawe. Kiedyś oczywiście, że było ciężej je znaleźć, ale chyba łatwiej kupić. Nie było tak?
Słuchajcie, no to zależy, no. No w naszym przypadku no to takiego byśmy nie trafili, no też nie jeździmy po Polsce, nie wiemy, kto ma coś w Trzebini, a tu jednak ktoś wystawił i to do nas trafiło. Kiedyś jak ja sprowadzałem samochody z zagranicy, gdzieś tam jeszcze przed założeniem firmy, no to nie było internetu, to się jechało do Niemiec po placach, to kilka dni coś tam się kupowało, więc po komisach, po jakichś tam salonach samochodowych. Ciężka sytuacja, każdy niech sobie sam odpowie. No, moje czasy to były, wiesz, wystawienie do gazety autogiełdy, pisałeś sobie, wiesz, wysyłałeś listem i było tam ogłoszenie zamieszczane i każdy kupował, to była środa i sobota się kupowało, czy niedziela, 2 dni w tygodniu, nie?
Autogiełda Dolnośląska. Tak. 2 dni były w tygodniu, z tyłu się kupon wycinało. Wtorek chyba i piątek.
No i czytałeś sobie, nie?
Coś widziałem.
I czytałeś sobie, nie?
Tak jest. I się szukało wtedy, oczywiście, że tak. A, to już nowoczesność.
No.
Ty, Maciek, jesteś za młody. <laughs>
Nasza relacja z odwiedzin muzeum podzielona została na dwie części. Jedną z nich właśnie oglądacie. Link do drugiej znajdziecie w opisie tego filmu.
Masz tutaj sporo tych motocykli, motorowerów, ale czy posiadasz coś? Jedno to już wiem na pewno, a drugie właśnie chcemy pokazać, dlatego zagaduję, zagajam na ten temat. Z motocykli o napędzie alternatywnym, czyli innym niż dwusuwowy bądź czterosuwowy. Tutaj w sumie dwusuwy przeważają, ale dwusuwy, czterosuwy, ale zasilane wszystko jest benzynką.
Aha, mamy jakieś takie wózki na przykład, mamy tam taki wózek, to też bardzo ciekawy, chodźcie wam pokażę.
Tak, ale wózek, wiecie co, który pracował w fabryce samochodów małolitrażowych, czyli tam, gdzie produkowano Fiata 126, kadra pracownicza miała kilkanaście podobno tych wózków, które jeździły po zakładzie, tak, więc
Czyli ten tutaj napis z tyłu to jest, rozumiem, że oryginalny, że to nie jest tam niczyj wymysł, tylko...
tak.
I to gdzie to po Bielsku, czy gdzie to jeździły te maszyny?
Tak, no po fabryce Fiata 126.
I elektryczne przednie koło napędzane?
Słuchajcie, elektryczne, ma dwa biegi tutaj w manetce. Jedzie to nawet tak z 20 na godzinę, więc to nie jest wolne. To wiadomo, to jedzie po hali, bo to ma malutkie kółeczka. I co jest najlepsze, nie miał zastosowanych takich akumulatorów dużych, nie, jak wózka, tylko po prostu normalnie 12-woltowy wkładałeś akumulator, taki maluchowski, bo to jest taki silniczek bardzo malutki i on potrafił ci powiedzmy 10 km na tym akumulatorze przejechać bez żadnego problemu. No i ten wózek mamy, którego postawimy koło naszych Fiatów 126. Ale wiem, o co pytasz. Pytasz pewnie o nasze motocykle diesla.
Tak jest, bardzo mnie one ciekawią i jeden z nich tu, jeden dosyć mocno jest zaprezentowany już i był na targach poznańskich i na YouTubie znany, ale ten drugi mnie zaskoczył całkowicie.
Drugi mamy tutaj, a już ten pierwszy mamy już na hali wystawowej tam, na muzeum.
<laughs> Pan Leszek już nam wspominał, że <laughs> tak.
Kurde, a widzieliście, jak on się Pan Leszek mistrz świata. Na hol kazał nam tutaj ten.
Diesla szarpać.
Słuchajcie, motocykl diesla. Jest to motocykl, który był zbudowany przez jednego konstruktora razem z tamtym motocyklem. Nazywał się pan Krupa. To jest pan, który, tak jak przy tym najmniejszym polskim samochodzie, złota rączka, miał maszyny, miał kupę pomysłów, chciał coś zbudować sobie sam. Słuchajcie, żeby rozpocząć produkcję tego, znaczy wykonanie tego motocykla, to musiał najpierw zrobić spawarkę, musiał sobie zrobić frezarkę, musiał sobie zrobić tokarkę i ten motocykl sam budował. To jest motocykl dwucylindrowy w układzie V, diesla o pojemności 2000 pojemności, bo właśnie mówimy o dieslach. Są to dwa motocykle jak gdyby polskie zbudowane na dieslu. Tutaj ja zawsze przypominam wiele razy, ta rura grubościenna, czyli te cylindry, które tutaj są, to z tej strony będzie dobrze widać. <clears throat> Tutaj są cylindry, słuchajcie, wykonane z rury grubościennej żeliwnej, która była kanalizacyjną rurą. To tak tutaj jak gdyby syn konstruktora nam to wszystko przekazał. I faktycznie wykonanie tych cylindrów wygląda jakby po prostu ręcznie, pilnikiem, ale to naprawdę chodzi. My to odpalaliśmy, jeździliśmy, więc naprawdę motocykl jest ciekawy, a tamtym jednocylindrowym dieslem, no to już jeździliśmy więcej, bo tamten był bardziej dopracowany. Tego zbudowano, ale on mało, mało po prostu był testowany, mało jeżdżony, ale pali, jeździ, do 50, do 60 się rozpędziliśmy.
A powiedz mi, czy orientujesz się, na jakie lata produkcji, że tak powiem, przypadał ten sprzęt, bo tak mnie zastanawia, czy potrzeba była tutaj Wiesz, tym mianownikiem, dzięki któremu to powstało, czy tak naprawdę kaprys, bądź pomysł, chęć jakaś realizacji tego konstruktora? Czy nie wiem, czy on miał jakieś zastosowanie dla tego urządzenia, bo tu widzę jest jakaś deska, nie wiem, czy to deski są niepowiązane z tym?
No, słuchajcie, podobna sytuacja. To ja sobie przypominam mojego tatę, nie? Mój tato tak samo, on cały czas w garażu coś kombinował, coś robił, sam budował.
Mhm.
Po prostu ciężkie warunki, no nie było stać jego, żeby pojechał sobie kupić powiedzmy nowy motocykl, tak? Junaka na przykład, tylko po prostu...
No dzisiaj taka manufaktura, no właśnie, ale dzisiaj taka manufaktura to może kosztować więcej niż, wiesz, niż seryjna maszyna, nie?
Ale wtedy...
Odmieniły się czasy.
Słuchajcie, ale na przykład nie wiem, czy będzie widać, jak ty tu skamerujesz. Słuchaj, te wydechy, bo jest dwucylindrowy, ma dwa wydechy. Te wydechy są stopką, tutaj kładziesz po prostu nogi, kładziesz nogi, one są stopką i słuchaj, i to są normalnie tłumiki, nie?
To są rury wydechowe?
To są rury wydechowe płaskie i tu ci lecą, wiesz, spaliny wyrzuca takie płaskie.
Co ty opowiadasz, naprawdę?
No.
Oczywiście.
Słuchajcie, i on sobie grzał stopy na przykład na tym, nie?
Aha.
No ale my właśnie jeszcze nie powiedziałem odnośnie tych motocykli. My mamy bardzo dużo motocykli fabrycznie nowych, bez przebiegu. To jest też takie dla nas takie bardzo ważne. Ja tutaj nie mam na tej hali, jeszcze mamy na jednym magazynie, tam gdzie mamy nasze biura.
Mhm.
Słuchajcie, mamy motocykle, które mają nawet po 600 metrów przejechane, po 3 kilometry, po 4.
Uchylisz rąbka tajemnicy chociaż kilka modeli?
Wiesz co, różne, Dniepry, Urale, Romety.
Mhm.
Udało nam się kupić kolekcję, nie kolekcję, salon Rometa na Węgrzech. Jak chcecie znaleźć sobie jeszcze jakieś Romety piękne, albo na przykład MZ-ki, ETZ-ki, Simpsony, jedźcie, znaczy jedźcie, no szukajcie jakichś na Węgrzech.
Na węgierskich, tak, forach to już zauważyłem, że właśnie tam idzie kupić.
Nam się udało kupić po prostu salon Rometa, który został zlikwidowany i tam było dużo fabrycznie nowych Romety Kadet, Motorynek, wiesz, to nam się udało kupić. Mamy Urali chyba 3 fabrycznie nowe też, Simpsony fabrycznie nowe, takie bardzo ciekawe eksponaty. Tutaj w skrzyni drewnianej, to wam pokażę, jeszcze nie wyciągnięty, to jest Tuła. Tutaj mamy niebieski, wiesz, taki motocykl, który jeszcze jest w skrzyni drewnianej. To jest rosyjska produkcja Tuła. Mamy wcześniejszy model i późniejszy model. On ma takie, wiesz, terenowe małe koła, bo to jest 92 rok, ale ostał się jeszcze w skrzyni drewnianej.
Mhm.
To też fabryka, on ma 900 metrów przejechane, wiesz, no jakiś tam test czy coś.
Czyli to jest fabryka, seryjny sprzęt, niewyciągany. Mhm.
Ten motocykl w tej skrzyni drewnianej przywiozłem tutaj do nas do muzeum, gdzieś tam się zacząłem kręcić, przychodzę, a pan Leszek już te deski rozwala. Ja mówię, panie Leszku, a co, nie miałem otwierać tego? Ja mówię, nie, panie Leszku, to jest fabryczny nowy motocykl w skrzyni drewnianej i to zostanie jako eksponat właśnie w muzeum, żeby pokazać.
No właśnie, w deskach on jest więcej wart niż na zewnątrz.
No, żeby pokazywać, no.
To wszystko jest prawda.
Zagaję jeszcze odnośnie ostatnich szlifów, bo widzę, pan minister tutaj szlifuje drewno, deski jakieś na...
Przerzucić na ręczny, żeby nie hałasować.
Tak, żeby nie hałasować, trochę mu utrudniamy pracę, ale chodzi mi bardziej o ostatnie szlify, o pracę ogólnie tutaj młodych mechaników. Od pewnego czasu zacząłeś szkolić młodych mechaników, dla mnie to jest temat bardzo bliski. Nie ukrywam, że zapewne też, że jestem z tego terenu, więc zapewne niebawem będą gdzieś tam też mieli ze mną zawodowo do czynienia w szkole. Ale bardzo mnie cieszy taka inicjatywa, a właściwie sam o tym może trochę opowiedz, dlaczego postanowiłeś pokazywać młodym, zarażać ich pasją tą motoryzacyjną, dlaczego postanowiłeś, że tu w tym miejscu będą oni się kształcić jako mechanicy.
Słuchajcie, nasze muzeum to nie jest żaden projekt biznesowy. To jest takie po prostu miejsce, gdzie robimy fajne rzeczy, odrestaurowujemy ciekawe samochody, uruchamiamy historyczne samochody. My tu nie bazujemy na nowoczesnych samochodach, tylko bazujemy na takich klasycznych, fajnych, ciekawych. Uważam, że tych specjalistów kształci się teraz coraz mniej. No nie wiem, takie mam wrażenie, no bo za moich czasów no to dużo było mechaników, nie? I gdzieś tam ja też fajną szkołę skończyłem, dużo się też nauczyłem w tej szkole mojej, więc i mieliśmy normalnie profesjonalne warsztaty szkolne.
Tak, oczywiście.
Teraz to troszeczkę inaczej wygląda. W związku z tym ja tutaj mam na naszym warsztacie mam 8 pracowników i 8 praktykantów. Postanowiliśmy sobie zrobić wszyscy szkolenia i postanowiliśmy przyjąć po prostu pierwszy rok praktykantów. Są to młode chłopaki, którzy chodzą do pierwszej klasy, ale jakoś chcą się czegoś nauczyć. Ja im zawsze zadaję pytanie takie: chłopaki, a powiedzcie mi, <laughs> gdzie wam lepiej, do szkoły iść czy na praktykę, nie? No to się okazuje, że oni wolą przyjść po prostu na praktykę, bo zawsze sobie coś u nas pogrzebią. U nas się biznesu nie nauczą, bo wiesz, na jakimś warsztacie takim samochodowym, gdzie ktoś robi usługi, oni się nauczą, ile skasować, za ile zrobić, wymienić klocki, takie rzeczy.
Mhm.
U nas się tego nie nauczą, ale u nas się naprawdę nauczą fajne mechaniki. Mamy fachowców, mamy pana Leszka, mamy Michała, mamy tutaj Mariusza, mamy tutaj Pawła, mamy tutaj Darka. To są mądre chłopaki, które, wiesz, wszystkiego im pokazują. I oni tutaj się nie nudzą. To nie jest tak, że oni na przykład mają sprzątać. Oni dzisiaj malują koła, felgi, jutro czyszczą gaźnik, pojutrze ustawiają zapłon w syrenie, a to nie jest proste. A ustawcie, słuchajcie, ustawcie zawory w takiej Warszawie.
A, dolnozaworowy silnik chciałem zauważyć.
No to wiecie, to jest naprawdę w takiej Warszawie ustawić zawory na przykład, no to trzeba się być naprawdę wysokiej klasy <laughs> specjalistą, można powiedzieć.
Albo chociażby użyć lampy stroboskopowej, żeby ustawić zapłon.
No.
Ja na przykład moim uczniom, gdy to pokazuję, to wydaje mi się, że będzie dyskoteka, stroboskop im się jedynie z tym kojarzy. Także cieszy mnie niezmiernie, że i w takich miejscach mogą oni nabierać tych swoich pierwszych szlifów, że oni mogą w tym działać, bo to jest, uważam, że bardzo niszowy temat, że jest już dużo, szkoli się w systemie dualnym mechaników, którzy, tak jak powiedziałeś, wyjdą, będą budować te firmy, wymieniać te klocki i tarcze, ale nie do końca o to chodzi, jest też zapotrzebowanie na mechaników klasycznych, no a no, to siłą rzeczy jest tak, że ta stara kadra przechodzi na emeryturę, odchodzi gdzieś w cień, nie będzie ich kim zastąpić, a ta wiedza, ta początkowa, pierwotna wiedza tej motoryzacji jednak jest nam potrzebna.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Także świetna robota i jestem pełen szacunku, że coś takiego tutaj robicie.
No a jeszcze o praktykantach. Dziękuję bardzo miłe słowa praktykanta jeszcze. Mieliśmy praktykanta, znaczy mamy praktykanta, który poszedł na fryzjera do pierwszej klasy, bo to są klasy wielozawodowe, tak?
Mhm.
Poszedł na fryzjera, uczy się na tego fryzjera, uczy się i w końcu przyszedł do nas, mówi: Panie Tomku, fryzjer to nie to, ja chcę przy tych samochodach, nie? No i też po paru miesiącach zmienił swój tam zawód i jest u nas teraz tutaj na praktyce. No i widzę po nim, że ma chęci i bardzo chce, także coś będzie też fajny, fajny z niego fachowiec, nie? Chodzi o...
Mhm.
Czyli gdyby nie wy, to by się minął z powołaniem.
No, minąłby się pewnie z powołaniem.
Wiesz, ludzie nas oglądają też, lubią nas oglądać. My naprawdę fajne rzeczy robimy, nie? To przyciąga młodych.
Też przyciąga młodych chyba, nie?
U nas jest, nikt się tutaj nie śpieszy, to bardziej chodzi o to, żeby się czegoś nauczyli, żeby coś fajnego zrobili. Mówię, pan Leszek im fajne rzeczy też przekazuje. Taka stara szkoła, słuchajcie, nie? Naprawdę, taka jeszcze z lat 70. Oni wiadomo, teraz jak chcą być nowoczesnymi mechanikami, no to jest, podłączysz komputer, to tam to jest inna mechanika. A oni chcieli się nauczyć takiej klasycznej mechaniki. Pewnie mają pomysły na życie, później może otworzą zakład takie.
Mhm.
Tych klasyków jest coraz więcej w Polsce, tak?
Tak, tak, a nie ma ich tak właśnie kto tego naprawiać. Mówię, nowoczesne naprawianie to jest modułowe, wymiana elementów.
Dokładnie, nie?
Tutaj macie manufakturę, tu wszystko trzeba stworzyć rękami, żeby to zadziałało, żeby to odzyskać, odbudować.
Dokładnie, nie?
Często tych elementów nie ma, a wy je musicie na nowo stworzyć, dorobić i to jest ważne.
Dokładnie, nie? Dokładnie. I oni nawet już też niby w pierwszej klasie, ale dorobią już jakiś próg sami. Ostatnio dałem jednemu praktykantowi, żeby... Mamy Simpsona Duo, fabrycznowego, który ma tam przejechane 60 km. No ale wiesz, stał 40 lat, nie?
Mhm.
Ja mówię, słuchaj, Kacper, masz tutaj Simpsona Duo, ty się tym zajmij, ogarnij go całego, musisz wszystko wyczyścić, wszystko rozebrać, wyczyścić bak, nowe paliwo, nowy gaźnik. Słuchajcie, po jednym dniu sobie po prostu poradził, odpalił motocykl, zrobił na mnie.
No popatrz.
No i tak się cieszył i cieszył się <laughs> bardziej niż my, nie? Bo to właśnie o to, co z nich będzie, nie?
Czyli coś z nich będzie. <laughs> Bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie.
No, zapraszam Was, mogę Wam jeszcze pokazać maluszki nasze, poopowiadać o maluszkach. Dużo nie chcę zdradzać, bo ja po prostu nie jestem jeszcze gotowy jak gdyby do tego wszystkiego, bo to muzeum jeszcze jak gdyby, no, mamy jeszcze wiele pracy, nie? Przed nami jest wiele pracy, żeby to fajnie, fajnie wyglądało. A tutaj mamy maluszki. Są to samochody najbliższe mojemu sercu, dlatego że jest to mój pierwszy samochód. I stworzyłem fajną kolekcję właśnie maluszków. Możemy przejść po kolei, to Wam tak fajnie powiem w skrócie o tych maluszkach. Od najstarszego, od 72 roku, Fiat 126. Jest to włoski 72 rok.
Czyli hamulce bębnowe, blaszane zderzaki.
Tak, pierwsza seria. Następnie mamy czerwonego, czyli ten czerwony to jest 73 rok. Tutaj w środkowej części regału daliśmy cztery takie bardzo jakościowe, ekskluzywne Fiaty 126 na tamte czasy. Nazywał się Silver, Black, Red i Brown. Są to samochody, które mają bardzo, jak to powiedzieć, luksusowe jak na Fiata 126. Samochody, które mają, są całkiem inaczej, są wygłuszone, mają plastikowe zderzaki już, bo to był 79 do 81 roku. U nas w Polsce dopiero w 82 roku wchodziły plastikowe zderzaki i na przykład wzmacniane hamulce. A te wszystkie już maluchy miały w 79 włoskie. Uchylne szyby, pasy bezwładnościowe. Słuchajcie, to już było coś, co naprawdę odróżniało tego ekskluzywnego Fiata od tych naszych polskich. Kolejny. Mamy tutaj pod spodem mamy kabrioleta, jest to Fiat 126 kabriolet prototyp. Jeden z pięciu prototypów nazywa się Bosmal. Ten zielonkawy, zobaczcie tutaj. Ten zielonkawy. Następnie mamy eksponat, nazywa się Fiat 126 Wadera. Tylko 20 sztuk wyprodukowanych takich maluchów. No, wygląda jak chyba Suzuki Vitara, nie? To też sami sektor maluszków, tak?
Tak, bardzo podobnie.
Jest tutaj pierwszy, to jest Fiat 126 Burro. Jest to samochód, który był wyprodukowany tylko w 17 sztukach w Anglii. Pewien Anglik, rzemieślnik, zaczął na Fiacie 126 produkować sobie takie kabrioleciki plażowe tak zwane.
Czy to miało jakieś zastosowanie militarne, czy tylko plażowe?
Nie, plażowe. One były w różnych kolorach. Z prawej strony kierownica, licznik w milach, tak?
Takiego.
No i Anglik na bazie Fiatów 126 budował takie samochody.
Napędzany 600 czy 650?
650 tu jest.
650.
Kolejny mamy tutaj fajny Fiat 126 Bosmal. To są samochody, których ciężko już w tej chwili znaleźć, tak? Bosmale. Bosmale osiągnęły ceny nawet już po 100 tysięcy złotych, jest to wariactwo ogólnie.
Bosmal to chyba taka najbardziej popularna firma, która robiła kabriolet i taki oficjalny kabriolet Fiata 126P.
Tak. Ich 466 sztuk wyprodukowano, tych kabrioletów.
Tak?
No i nam się trafił taki fajny, którego kupiliśmy ileś tam lat temu, ale zobaczcie, w takim tak zwanym tuningu lat 90. Mi się po prostu bardzo on podoba. Nie zmieniam tego, ktoś powiedział, żeby do oryginału go doprowadzić. Nie potrzebuję, bo mam tam dwa oryginały, też czerwone.
No, Miami, Floryda.
Tak.
Taka naklejka.
Nie, no.
Jeszcze banana tylko brakuje.
No, naprawdę, urok jest niesamowity.
<laughs>
Kolejny eksponat.
Fiat 126 jak łoś, jedyna sztuka wyprodukowana, jeden z prezesów firmy, która produkowała te różnego rodzaju samochody, zabudowy, pomyślał, był myśliwym i wymyślił sobie, kurczę, zbudujmy coś dla myślistwa, bo wiecie, że maluchy sobie fajnie radziły w lesie, w ciężkim terenie, nawet po śniegu maluchem teraz się super jeździ, nie?
Bardzo dobrze się jeździ, tak jest.
No i wiesz, dobra opona i on to latał. No ale widzisz, wyprodukowali jedną sztukę, my ją odnaleźliśmy, pokazali to w auto Samochody Świata, był też w katalogu jako polski samochód. No i tak jakoś udało nam się kiedyś go kupić, odrestaurowaliśmy, zrobiliśmy.
Tomek, dziękujemy Ci bardzo za to, że nas tutaj wprowadziłeś, że nam chociaż kawałek rąbka tego, ten rąbek tajemnicy, że tutaj nam odsłoniłeś, pokazałeś to wszystko. Oczywiście my widzów zapraszamy w momencie, kiedy to wszystko będzie otwarte, dostępne, a to już jak widać po pracach niebawem. My szczerze bardzo dziękujemy Ci za to, co mogliśmy już pokazać. Zobaczyliśmy znacznie więcej, ale póki co cicho o tym.
Ja też dziękuję za odwiedziny. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że kochacie starą, zabytkową motoryzację też i nowoczesne motocykle, tak?
O tak.
Dobra, ogólnie, że kochacie motoryzację, bo każdy facet musi tą motoryzację jednak lubić. Są takie przypadki, że jadę Warszawą, staję na stację paliw, żeby coś zatankować, przychodzą ludzie, oglądają fajnie, ale ludzie się zastanawiają w ogóle, co to za auto i pytają w ogóle, co, już nie wiedzą właśnie, co to za Warszawa, nie?
Nie wiedzą już, co to Warszawa. Takie czasy.
A dla mnie to jest zabawa, przyjemność i frajda. Pozdrawiam.
I takich ludzi potrzeba nam. <laughs>